Docelowo mamy walczyć z tak zwaną katastrofą klimatyczną, czyli zmniejszać redukcję gazów do atmosfery w ten sposób, że nie będziemy w ogóle jeść mięsa, w ten sposób, że nie będziemy w ogóle jeść nabiału. Proszę bardzo, 0 kg na osobę, cel ambitny, 0 kg na osobę, cel ambitny mięso czy nabiał. Będziemy nosić tylko 3 sztuki ubrań rocznie. Rozumiem, że uwzględniając bieliznę i skarpetki, 3 sztuki ubrań. Resztę będzie trzeba sobie kupić, jak rozumiem, w second handach albo po prostu być może, nie wiem, w ogóle z ubrań nie korzystać. Pojazdy, motoryzacja, to jest ważny cel C40, zwalczanie motoryzacji. Otóż ma nie być w ogóle prywatnych pojazdów. No chyba już w okresie komunizmu, proszę Państwa, było lepiej. <laughs> Nawet komunizm, nawet PRL nie realizował celów tak ambitnych, jeżeli chodzi o ograniczenie mobilności Polaków. No i jeden lot samolotem na 3 lata. Tutaj sieć C40 ze swoim programem jest łaskawa. Proszę Państwa, raz na rok będzie można polecieć. Nie wiem, czy w jedną, czy w dwie strony. Jeśli w dwie, to być może będzie można robić zmiany co 6 lat, prawda? Trochę sobie z tego żartujemy, nie jest to zbyt poważne, natomiast władze Warszawy traktują to bardzo poważnie. W związku z tym zadamy 17 pytań. To są pytania, które za chwilę przekażemy do warszawskiego ratusza. Polityka wymaga transparentności, szczególnie polityka prowadzona w mieście stołecznym Warszawa. Interesuje nas, jaki jest rzeczywiście program tej całej organizacji C40, bo już trwa typowa dla lewicy gra uników polegająca na tym, że to był tylko raport, to są klimatyczną Unii Europejskiej. Później się okazuje, że to, co w jednym roku jest niewiążące, w następnym staje się wiążące. To, co w jednym roku jest opinią, później staje się przymusem. Więc my, w odróżnieniu od samej lewicy, od urzędników Trzaskowskiego czy od polityków Platformy, my te rzeczy traktujemy poważnie i dlatego chcemy wiedzieć, jaki jest program C40. To, co nas również interesuje, to interesuje nas, kto dokładnie z warszawskiego ratusza odpowiada za współpracę z C40, na czym ona polega, ile to kosztuje, bo przecież takie organizacje międzynarodowe są finansowane z reguły przez członków. Warszawa jest miastem partnerskim, miastem członkowskim. Następnie interesuje nas właśnie, jakie mają być koszty dla Warszawy i dla warszawiaków. No i ostatecznie pytanie z gatunku humorystycznych, to znaczy, kiedy Rafał Trzaskowski i jego personel przestanie jeść mięso, korzystać z samochodów, nosić 3 sztuki ubrań rocznie i przestanie jeść nabiał, no bo tutaj zgodnie z celem ambitnym to jest coś, do czego mamy zmierzać. I przypomnijmy, może raport jest z 19 roku, natomiast w zeszłym roku na kampusie Polska sam Rafał Trzaskowski mówił, Że jesteśmy w tej sieci, mamy program, chcemy pokazać, jak to robić, chcemy więcej, trzeba popychać i zachęcać. No więc panie Rafale, panie prezydencie, jeżeli pan chce popychać i zachęcać, oto jesteśmy przed ratuszem, żeby poznać szczegóły. Może tutaj z kolegą Grabarczykiem przestawimy się na noszenie 3 ubrań rocznie, jeżeli nam pan ujawni, w jaki sposób można to robić w naszej szerokości geograficznej, gdzie mamy zimę i lato i potrzeba różnego zestawu ubrań na lato, innego na zimę. Czekamy na informacje, czekamy na wyjaśnienia. Ale proszę państwa, to nie koniec atrakcji, rzeczy, które <laughs> przygotowaliśmy. Interesuje nas też współpraca Stołecznego Ratusza i Warszawy, które wspierają tą sieć. Mam na myśli Fundację Open Society George'a Sorosa, która jest oficjalnym partnerem i Fundację Clintonów. No to są fundacje polityczne, to nie są fundacje naukowe. Zresztą sama Warszawa na swoich stronach nie przedstawia organizacji C40 jako organizacji naukowej, przedstawia to jako sieć miast progresywnych. To termin jak najbardziej polityczny. Jako ciekawostkę dodam jeszcze, i tu przechodzę do drugiej części tego, co mamy Państwu do powiedzenia, że Rafał Trzaskowski w realizacji tej agendy nie jest osamotniony. PiS pomaga, pomaga od wielu lat. Na stronach warszawskiego ratusza znaleźliśmy informację, że cały ten program i współpraca z organizacją George'a Sorosa w zakresie jego współpracy jest wspierana finansowo, uwaga, uwaga, przez Ministerstwo Finansów. Przypomnijmy, na czele którego stał obecny premier, ten sam premier, który na szczytach Unii Europejskiej akceptował radykalizację unijnej polityki klimatycznej, akceptował Fit for 55, akceptował Europejski Zielony Ład, akceptował pakiet klimatyczny i akceptuje kolejne przepisy, takie jak choćby kamienie milowe, czy tak zwany Krajowy Plan Odbudowy, który bynajmniej niczego nie odbudowuje, ale ma pewne rzeczy zniszczyć. Na przykład deklaruje, że zostanie w Polsce zniszczona mobilność indywidualna. Wprost na stronie 16 Krajowego Planu Odbudowy są dwukrotnie powtórzone deklaracje, że rząd Prawa i Sprawiedliwości robi to, co Rafał Trzaskowski, czyli zmierza do zmniejszenia mobilności indywidualnej i zmniejszenia liczby aut. Oni tu idą absolutnie ręka w rękę. Co więcej, Rafał Trzaskowski, który już w Warszawie ma wprowadzić strefy zakazu dla samochodów. Cała Warszawa ma się stać taką strefą, a docelowo Unia Europejska chce, żeby wszystkie miasta stały się strefami zakazanymi dla samochodów spalinowych. Mają być tylko elektryki, na których Polaków nie stać i do których nie ma stacji do ładowania i nie ma wystarczających mocy do ich ładowania. To jest możliwe w Warszawie, dlatego że rząd Prawa i Sprawiedliwości dał taką kompetencję Rafałowi Trzaskowskiemu. Nawet Platforma nie dała prezydentom dużych miast takiej możliwości, żeby zakazywali autom spalinowym dopuszczonym do ruchu, mającym homologację, przegląd i tak dalej, spełniającym normy europejskie jak najbardziej, żeby dać zakaz wjazdu. Ale PiS jest łaskawy dla Rafała Trzaskowskiego, wyposaża go w kompetencje, które umożliwiają realizację celów C40, których podobno PiS nie popiera, a Trzaskowski nie realizuje. No widzimy tutaj kłamstwo na kłamstwie, ale jeszcze jedną ciekawostkę dodam, jeżeli chodzi o współpracę PiSu i Platformy przy realizacji tej obłędnej polityki sprzedawanej fałszywie pod hasłami ekologii. Tak naprawdę jest to program głębokiej, społecznej, własnościowej, technologicznej transformacji społeczeństwa, bo jeżeli się mówi o tym, że nie mamy mieć własności, nie mamy mieć aut na własność, nie mamy podróżować, to to jest program całkowitego zwrotu. Ja pamiętam, jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej i mówiono, że będziemy mieć większą mobilność. W tej chwili nam się to odbiera. Otóż ten interesujący fakt jest taki, że już pierwszy rząd PiSu z premierem Jarosławem Kaczyńskim na czele kładł podwaliny pod tą całą politykę. Bowiem to w 2007 roku zostały przyjęte pierwsze zręby przez Unię Europejską polityki klimatycznej i akceptowali to premierzy wszystkich państw członkowskich, w tym premier Jarosław Kaczyński. W 2007 roku postanowiono o redukcji celów emisji CO2, o redukcji emisji CO2 do 30% i do 2050 do 60-80% względem roku 90. Później za premier Kopacz to zostało zradykalizowane, następnie za premiera Morawieckiego zradykalizowane do 55%, co w tej chwili znamy jako Fit for 55. Także widzimy PiS, Platforma, komplementarne zło, idą ręka w rękę, dają sobie nawzajem, wystawiają piłeczkę, jedni w Unii Europejskiej, drudzy w samorządzie, jedni w Sejmie, drudzy w organizacjach globalnych, niby się nie popierają, robią to samo. Konfederacja to jedyna siła, która mówi o tym otwarcie i jedyna siła, która to kontestuje i dlatego dzisiaj te 17 pytań tu zaniesiemy, zobaczymy, jakie będą odpowiedzi. Oddaję głos Tomaszowi Grabarczykowi.
Od lat partie Okrągłego Stołu realizują unijną politykę niszczenia polskiej przedsiębiorczości poprzez nakładanie kolejnych podatków, kolejnych opłat, teraz kolejnych ograniczeń pod przykrywką walki o klimat. W latach 1928-1938 w Związku Sowieckim w podobny sposób zredukowano konsumpcję i czym to się skończyło, to wszyscy z historii wiemy, wielkim głodem, który według różnych źródeł pochłonął od 3 do nawet 10 milionów ofiar. 100 lat później Rafał Trzaskowski kontynuuje politykę Jarosława Kaczyńskiego, kontynuuje politykę Mateusza Morawieckiego, Donalda Tuska, Ewy Kopacz, czyli politykę ograniczania konsumpcji, uderzania w ten sposób w interesy Polaków, w majętność Polaków, w polską przedsiębiorczość. Emisja CO2 w Polsce to jest niecały 1% emisji CO2 na świecie. W całej Europie to jest od 7 do 8%, a i tak za 1/5 tego odpowiadają Niemcy. Warto o tym pamiętać, ponieważ widzimy, że pomimo tego to Polacy mają płacić cenę tych kolejnych idiotycznych, absurdalnych pomysłów.
Postulaty C40, takie, które tutaj widzimy, one się wydają nierealne, ale warto przypomnieć, że 3 lata temu też wszyscy nie wyobrażaliśmy sobie, że w imieniu walki z wirusem będziemy zamykać lasy, parki, restauracje, galerie, że będziemy mogli w jednych pomieszczeniach siedzieć bez maseczki, w drugich będziemy musieli zakładać maseczkę, że będziemy musieli utrzymywać jakieś fikcyjne, wymyślone na poczekaniu odstępy kilkumetrowe między nami, ale to była nasza rzeczywistość. Przez 2 lata to była nasza rzeczywistość, chociaż nikt sobie wcześniej w ogóle tego nie wyobrażał. Teraz od zwolenników tej agendy C40 słyszymy, że to przecież są tylko rekomendacje, ale od rekomendacji bardzo często się zaczyna. I kto wie, czy to nie będzie nasza rzeczywistość za kilka, kilkanaście lat, albo przynajmniej kto wie, czy środowiska lewicowe, środowiska, które to popierają i tacy politycy jak Rafał Trzaskowski nie będą robili wszystko, żeby to stała się właśnie nasza rzeczywistość. Konfederacja jako jedyna stoi w obronie wolności i praw Polaków. Mówimy tak dla ochrony środowiska, ale nie dla robienia z ochrony środowiska, z walki o klimat chorej ideologii, która prowadzi po prostu do totalitaryzmu. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie, to zaraz
Ruszamy, proszę Państwa, w paszczę lwa do urzędu zarządzanego przez współpracownika Sorosów, Clintonów i Morawieckich tego świata, realizujących agendę antyobywatelską, mającą zniszczyć naszą mobilność.
z pytaniami.
Zadajemy pytania w Państwa interesie, będziemy informować o odpowiedziach. Dziękujemy bardzo za uwagę.
Liczymy, że rozmowa z Rafałem Trzaskowskim będzie trochę dłuższa niż Rafała Trzaskowskiego z prezydentem Bidenem.
Liczymy na to. To może tędy, nie?
Jeszcze. Dziękujemy.
Dobra, prowadź, Tomek.